będzie trudna zagadka. Co mogłam robić? Nie, nie, nie. Nie siałam, żeżuchy. Co to znaczy, że liczba jest parzysta? To chyba znaczy, że ma parę. Tak? Co to jest para? Dobrze mówicie. Para to coś, co są, są przynajmniej są dwie rzeczy, tak? Dwie osoby. Czy my z panią Asią jesteśmy parą? Mhm. Zgadza się. Mamy ołów. Ołu występuje na stacjach benzynowych, jest benzyna bezołowiowa. I tutaj mamy taki pierwiastek. Czyli jak mam 123 całej tysięcznych, to zapisuję 123 całe 450 tysięcznych. A to się równa, znowu pomijam 0 i nie muszę, 123 całe i 35 setnych. No i skąd to się wzięło? Podnieśmy do potęgi na przykład liczbę. Minus, ale tylko 3 do potęgi piątej. Minus, zwróćcie uwagę na zapis. Minus jest przed liczbą 3. Nie znalazł się w nawiasie. Czyli do potęgi musimy podnieść tylko liczbę 3. zapisane minus, a w definicji potęgi, czy do potęgi piątej otrzymamy 3 razy 3 razy 3 razy 3 razy 3. Co daje nam 3 razy 3? 9, 9 razy 3 razy 3 i razy jeszcze 3. 9 razy 3 to 27. 27 razy 3 razy 3. 27 razy 3 to 81. Ten I razy 3. 243. Kolejne zadanie: nie wykonując działań, o, sprawdź, czy wynik jest liczbą dodatnią, czy ujemną. Pamiętasz z omawianych wcześniej przykładów, że podnosząc liczbę ujemną, do potęgi trzeciej, czyli do potęgi nieparzystej, w wyniku zawsze otrzymamy liczbę ujemną. Natomiast podnosząc liczbę ujemną do potęgi parzystej, w wyniku otrzymamy zawsze liczbę dodatnią. Mamy więc pomnożyć liczbę ujemną z liczbą dodatnią. Wynik takiego mnożenia to oczywiście liczba dodatnia. Kształtu. I osiąga nawet 2 metry średnicy. Ja teraz pokażę Wam na mojej taśmie, o co chodzi z tą średnicą gniazda. Spójrzcie, tutaj mam zaznaczoną długość 2 metrów, czyli nasze gniazdo będzie miało taką średnicę,